Po pełnym leczeniu komfort życia mój zmienił się drastycznie, ponieważ nie budzę się z bólem głowy, nie mam ścisku szczęk, nie zgrzytam zębami, nie chrapię, jest po prostu pełen profesjonalizm. Super, czuję się świetnie i mam piękny uśmiech. Do kliniki trafiłam poprzez rekomendację mego przyjaciela. Mierzyłam się z problemami bólu głowy, zaciskaniem zębów, zgrzytaniem zębami, spanie z otwartymi ustami, przy czym pochrapywaniem. No i trafiłam tutaj dlatego, żeby zapobiec tym wszystkim moim problemom.
Pani Edyta zgłosiła się do naszej kliniki z powodu zaciskania zębów, zgrzytania zębami. Zgłaszała również, że się nie wysypia, że w nocy bardzo chrapie, ma wciąż otwartą buzię, nie oddycha przez nos. Zgłaszała również dolegliwości bólowe ze strony kręgosłupa, ze strony mięśni żucia. Pani Edyta również zgłaszała, że bardzo nie podoba jej się jej uśmiech, wizualny wygląd jej zębów, kształt, kolor. Zęby są starte, nierówne, mają nierówny kolor. Bardzo nie podobała jej się estetyka jej uśmiechu.
Trafiając do kliniki, w ogóle nie miałam zielonego pojęcia, co to jest bruksizm. Dla mnie było to zwyczajne zgrzytanie zębami. Nie spodziewałam się, że takie zgrzytanie zębami będzie potrzebowało kompleksowego podejścia.
W pierwszej kolejności pani Edyta została wysłana do naszych fizjoterapeutów w celu sprawdzenia pozycji ciała, sprawdzenia problemów, jakie są w jej ciele. Fizjoterapeuci twierdzili, że pani Edyta potrzebuje wkładek. Wkładki od razu zostały wykonane na pierwszej wizycie, wkładki indywidualne, aby wyrównać pozycję stóp. Następnie pani Edyta uczestniczyła w fizjoterapii. Wszystko się odbywało u nas. Po kompleksowej diagnostyce, która została u nas wykonana, zaczęliśmy pracować nad jej zgryzem i pracować nad pozycją, prawidłową pozycją żuchwy, więc wyrównywaliśmy pozycję zgryzu. U pani Edyty przywracaliśmy prawidłową anatomię powierzchni żujących startych zębów. Odbudowywaliśmy guzki policzkowe, czyli guzki funkcyjne w zgryzie, żeby właśnie przywrócić harmonię i prawidłową anatomię zębów. Pani Edyta już po tym, jak zaczęła chodzić we wkładkach, które były u nas wykonane, zaczęła odczuwać od razu mniejsze dolegliwości bólowe kręgosłupa. Już na tej początkowej fazie leczenia poprawiła się jej jakość życia, jakość funkcjonowania. Następnie pracowaliśmy nad jej zgryzem, zaczęła odczuwać Brak dolegliwości bólowych ze strony stawu skroniowo-żuchwowego, przestała zaciskać zęby, zgrzytać. Po treningach oddechu nauczyła się prawidłowo oddychać. Po kilku nocach przy nowym zgryzie wysypiała się, oddychała prawidłowo przez nos, przestała chrapać.
Od chwili wejścia do gabinetu czułam się zaopiekowana od pierwszych moich kroków skierowanych do recepcji. Pełen profesjonalizm, zaopiekowana przez lekarza, który mnie prowadził od samego początku, fizjoterapeutów, dokładnie cały sztab ludzi, który pracował na mój uśmiech, na moje dobre samopoczucie, także z całego serca serdecznie im wszystkim dziękuję. W danej klinice najbardziej mnie zaskoczyło to, że wszystko mogłam załatwić w jednym budynku ze sztabem profesjonalnych lekarzy, fizjoterapeutów. Nie musiałam nigdzie chodzić. Zaskoczyło mnie to, że jest tutaj bardzo dużo specjalistów, a pracują jak jeden organizm.
W Dentico bardzo ważne jest dla nas działanie wielozespołowe, współpraca. Każdego pacjenta konsultujemy między sobą. Jesteśmy w stanie od razu dowiedzieć się, jak przebiega współpraca z trenerami oddechu, z logopedami, z fizjoterapeutami. Od razu wszystko na bieżąco jesteśmy w stanie wspólnie korygować w planie leczenia, dostosowywać ten plan prawidłowo do pacjenta. I myślę, że to jest bardzo wyjątkowe w naszym miejscu, że pacjent jest zaopiekowany holistycznie. To też sprzyja o wiele lepszej komunikacji w zespole i myślę, że te efekty dzięki temu właśnie są takie szybkie i takie dobre, ze względu na to, że właśnie możemy wszystko wspólnie razem ustalać. Wyróżnia nas to, że już na miejscu w jednym budynku pacjent jest w stanie wykonać całą diagnostykę radiologiczną. Na miejscu korzysta z pomocy z fizjoterapeutów narządu żucia, ale również fizjoterapeutów, którzy zajmują się całym jego ciałem. W jednym budynku mamy trenera oddechu, z którym ściśle współpracujemy. Mamy logopedę, który też jest z nami na co dzień i który z nami współpracuje. I myślę, że to jest bardzo wyjątkowe na skalę Polski, że wszystko mamy w jednym miejscu, więc wszyscy znamy bardzo dobrze naszych pacjentów i wiemy, jak temu konkretnemu pacjentowi możemy najlepiej pomóc.
Po pełnym leczeniu komfort życia mój zmienił się drastycznie, ponieważ nie budzę się z bólem głowy, nie mam ścisku szczęk, nie zgrzytam zębami, nie chrapię, jest po prostu pełen profesjonalizm. Super, czuję się świetnie i mam piękny uśmiech.